Wszystkich. Dzisiaj Wam pokażę moją kolekcję zwierzątek z kul do kąpieli. Jest ich naprawdę mnóstwo. Parę takich koników. Takich, takich, takich i jeszcze takich. Więc jest ich naprawdę mnóstwo. Tu są jeszcze fioletowe. Jezu, spadł mi. Tu jeszcze są też trzy takie różowe. No i tu jeszcze kolejne do kolekcji. Trzy takie niebieskie jakby. Tutaj są takie dinozaury, też jeszcze są do kolekcji. No i tutaj jeszcze tak samo kolejne dinozaury. Tu coś takiego. Tu jest taka rybka. Tutaj też taki dinozaur. I tu tak samo dinozaur. I jeszcze tu, i jeszcze tu, więc naprawdę mnóstwo mam tych dinozaurów. I co do tego, jest jeszcze jeden taki i jego mam tylko jednego. On jest naprawdę piękny, więc pozdrawiam.